Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forza Horizon.
Chcesz wiedzieć, dlaczego nazywamy to zawodami pokazowymi?
Yy, jesteśmy w zawodach pokazowych właśnie.
Spróbuj szczęścia. Pokaż nam, kto jest.
Dobra, nie będziemy słuchać tych, tych pierdół już, bo i tak już się naprawdę nasłuchali tego troszeczkę. Mm, także tak, można przyspieszyć, więc zróbmy to, ten, ten wyścig pokazowy. Dostaniemy korwetę, chyba nawet taką <laughs> samą jak kupiłem. I to jest masakra. Ale jedną będę mógł sprzedać przynajmniej, nie? Oczywiście tą czerwoną, bo moja zostaje. To jest chyba taka sama, tak, to jest, no to jest taka sama. Jakbym wiedział, to bym nie kupywał. No bo szkoda kasy, nie? Kupiłem sobie, nie wiem, jakąś B M kę czy coś. Zawsze to lepiej. O skurwiel. No i helikopter wygrał. No chyba was posrało. Kurwa mać. Mam nadzieję, że wygram z tym francowatym helikopterem. No na początku to on pewnie tak, będzie gdzieś tam zawsze pierwszy, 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 ale widzicie, tutaj są góry, o, no to on będzie musiał do góry gdzieś tam chyba, co? Nie, aha, on jest takim hardcorem? Świetnie. Świetnie, świetnie, helikopter jest szybszy ode mnie, bo on sobie między górami jednak leci, no okej. No okej. Przydałoby się, żeby gdzieś tu się pomylił. Patrzcie, jak on, o, jak on pokurwia. Przecież on jest nienormalny, ten helikopter, zobaczcie. O, chyba go wyprzedzam w końcu. Tak jest, tak jest. Ale już zakręt i oczywiście co? No oczywiście, no! Masakra. Boże święty. To jest patolka. To jest normalna patolka, no i oczywiście. On teraz gdzieś powinien mieć te, te kilka ostatnich zakrętów takich jakichś ostrych, że on się nie wyrabiał. Właśnie, coś takiego. Tylko jeszcze bardziej, bo kurwa ja rzeczywiście nie wygram. Mamy jeden zakręt. Jakbym go teraz wyprzedził. Oczywiście, że nie. Dobra. Dawaj, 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 bo to nie, nie jest, nie jest trudne.
Pierwszy, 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 motherfucker. Wiedziałem, wiedziałem, że ostatni gdzieś właśnie zakręt będzie taki, że ja i tak wygram, nie? <clears throat> I co?
Udało ci się. Otrzymujesz zapłatę za udział i możesz zatrzymać samochód.
Wygrałem auto, które już mam.
Nieźle jak na kilka minut pracy.
Mm, lipa. Lipa, lipa, lipa. No cóż, sprzedamy tą, tą korwetę. E, Grand Sport coś tam. Nie, nie chcę, mam lepszą. Nie, dziękuję. Dobra, wsio. Jak się wiecie, co zastanawiałem w ogóle. Muszę chyba zobaczyć, jakie są ekskluzywy, jeżeli chodzi o Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I chyba zrobię tak, że po prostu ogarnę wam jakiegoś ekskluzywa. Taką grę, w którą nie zagracie na P C, w którą ja na P C nie zagram, bo nie ma jej na P C, tylko właśnie jest na konsolę. Wiecie co, jedyna możliwość to jest chyba tepnąć się tutaj i, i tutaj, żeby być tam, nie? No, zero procent oczywiście, nie wiem jak to jest w ogóle skonstruowane. Ustaw tele-, nie wiem, nie mam pojęcia. Dlaczego ja mam rabatu zero procent, jeżeli ja tam rozwalam te pierdoły, jeżeli coś tam robię, coś tam, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Jak to tam było? Dobra, ustawmy sobie tutaj. <clears throat> Ustawmy sobie znacznik na ten, ten, ten wyścig pomarańczowy. W ogóle ja mam jakieś inne kolory jeszcze? Oprócz pomarańczowych. Mam jeszcze różowe jakieś, widzicie? No ale dobra, spróbujmy w takim razie wygrać wyścig pomarańczowy. Może nam się udać w sumie. Nie mamy takich tam zbytnio słabych tych aut, tak? Widzicie, jakąś la-, rangę się od-, odblokowało przy okazji. To jest takie totalnie randomowe, widzę. No zbierasz, jeździsz, to zbierasz, tak? No tak to wygląda w tej grze. O, kurde. Co to może być? Teraz w tym pomarańczowym. Może się okazać na przykład, że jakieś auto potrzebuję. I okaże się, że muszę je stuningować, bo przecież takim seryjnym nie wygram, wiadomo.
Ej, na pewno się ucieszysz na wieść, że skończyłem pracę nad trzysta S L.
Uuu, nieźle.
Wpadnij i go odbierz.
Oczywiście, że się cieszę. Zajebiste autko to się cieszę, ale wyjebało gościa z butów. Ech, dobra, to mamy żółte przejechane ładnie.
Co on miał na dachu?
Za dwieście metrów dojedziesz do celu.
Spoiler? Masakra, jak to ohydnie wyglądało. Paranoja.
Jesteś u celu.
Co my tu mamy za wyścig? Patrzcie. Jak w lesie.
Zaskoczyłeś wszystkich, dochodząc tak daleko i coś mi mówi, że dojdziesz dalej niż do fazy pomarańczowych opasek.
Tylko B M W brak wozu. Wiedziałem.
Najpierw musisz jednak pokonać Zakiego Malika. Ten facet nie jest taki grzeczny na torze, uwierz mi.
Spoko.
Do tego wyjścia.
Nie masz samochodu. Hmm. Lipa. Co my tu mamy? To jest D L C, kurde. Nie kupimy tego. M sześć Kupeta. M pięć. No M pięć jest fajna na przykład i tańsza w sumie. <clears throat> Tu mamy M trzy, M pięć już bym bardziej był skłonny kupić. W ogóle słabizny same. Do ulepszenia, nie? dziewięćdziesiąt, ja mam sto trzydzieści pięć, to mi nie starczy na jakieś ulepszenia, nie? No ale dobra, kupmy w takim razie to auto. <clears throat> Cóż zrobić, no. Lub dwa żetony. A żetony to są za real kasę, nie? Białą chyba weźmiemy. Zawsze mi się białe B M y podobały. No, za żetony to raczej nie kupimy. Niestety. Ciekawe, czy serią wygram. O tak, kawa już jest chłodniejsza. Można ją wypić większym łyczkiem. Zawsze to takie lepsze orzeźwienie. Takie... O, gorzkość. Ojejku. Tak mi się dzisiaj nie chce iść na tą nockę do roboty, że masakra. Ale cóż począć. Poziom trudności, opcje, opcje. No nie ma nic innego, no musimy jechać serią, nie?
Zwykły kierowca próbuje pokonać mistrza.
<clears throat>
Bardzo ciekawe.
Zamknij ryj, śmieciu. Szmeczu. Mam nadzieję, że nie będę musiał, kurde, kończyć wyścigu i ulepszać tego auta, no. Nie, nie chce mi się tam, kurczę, wracać do tego centrum wyścigów i znowu tutaj, i znowu tam i tak bez sensu takie, kurde, jeżdżenie. Bo nie mogę się, kurde, mać tepnąć, nie? Fajne to M pięć, podoba mi się. Ale co jak co, B M W E dziewięćdziesiąt dwa jest piękne. Po prostu E dziewięćdziesiąt dwa jest cudowne, jeżeli dobrze pamiętam. O fuck.
Pierwsze okrążenie, jestem szósty. Jest ok. No tamte mini były takie zrypane, no patrzcie, no. Że jestem piąty, a tam w tym mini to była porażka totalna. Tam to się w ogóle jechać nie dało. Tym to nawet podriftuję sobie i jest ok. Okej. Drugie okrążenie, piąty. <clears throat> Nie jest źle, nie jest dobrze. O Jezus, ale nie, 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 czekajcie, czekajcie, ja sobie cofnę jednak. Ja sobie cofnę. Hamujemy. I teraz dopiero na tłoki. Poszedł. Nie wiem, czemu nie zredukował. Niby, że ma moc, tak? Czy coś takiego. Uuu. Słabizna, słabizna. Nie, jeszcze raz. Muszę troszkę ciaśniej wejść w ten zakręt. Ech, kurwa, żeby jeszcze się dało. Jest i Malik. Cześć, śmieciu. Jesteś easy. Dobra, czekajcie chwilkę, ja sobie pada odłożę na razie. Coś sobie sprawdzę na kompie, zaraz wam powiem. <clears throat> B M W E dziewięćdziesiąt dwa, bo normalnie aż mnie to męczy. To było chyba E dziewięćdziesiąt dwa, tak? Eee, B M W, B M W E dziewięćdziesiąt dwa. To jest chyba to. Tak, E dziewięćdziesiąt dwa. E dziewięćdziesiąt dwa jest śliczne. Seria trzy. I nie wiem jaka tam jest, jakie, jakie tam jest, trzysta coś tam. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale bardzo mi się to B M W podoba. Jest po prostu świetne, jest piękne i w ogóle. <clears throat> Naprawdę polecam każdemu. Jak macie kasę, kupujcie B M W. No ale my już mamy swoje B M W kupione. Jak na razie jest pierwsze miejsce i to seryjnym autkiem, bez żadnych tam ulepszeń, upgrade'ów i tak dalej. Z silnikiem żeśmy się nie bawili, z niczym żeśmy się nie bawili, z układem ani niczym. Z przełożeniami, z tymi... Yy, z jak to się nazywa? Ze sprzęgłami. Wszystko jest seryjne, jakoś auto daje radę. Czyli dobrze zainwestowane dziewięćdziesiąt tysięcy, nie?
Boże święty, przedtem to się wydawało, jak, jak chciałem ich wyprzedzić gdzieś tam, nie? Wygrać. To tak się wydawało, że to jest taka, taka ten krótka trasa, że masakra. A teraz jak już jadę pierwszy i chcę jak najszybciej skończyć ten wyścig, bo już jestem pierwszy, tak? No to teraz się mi dłuży, nie? Ta trasa. Wydaje mi się, kurde, taka długa. W ogóle to, to ten zakręt jest okropny. Ja po prostu nie potrafię w niego wejść dobrze. Właśnie, aż mnie kurde aż trochę doganiają. Zobaczcie, nawet mnie chyba zaraz przegoni koleś. Nie. Aż tak to nie, ale było blisko. O masakra. O kurde. No ale tak czy siak wygrana. Nie ma to tamto. Trzeba będzie w któryś tam razem, jak będę w tym Walei,
Dobrze ci poszło. Nie pozwól jednak, by przytłoczyło cię ciśnienie wygranej.
to trzeba będzie, kurczę, pojechać i ulepszyć to auto. Patrzcie, jeszcze jedna opaska fioletowa, serio? Ja pierdzielę. Nie dzięki. Czy chcę zostać? Nie chcę. Czekajcie, aż sobie na necie wpiszę w takim razie. Forza, Forza, Horizon, opaski. Weźmy, wpiszmy w ten sposób. Grafika? Coś będzie? Nic nie będzie. O, nawet jest takie pytanie. Ile jest opasek? Tylko czekajcie, sobie najpierw ustawię tutaj. My jesteśmy w tym miejscu, tak? Więc teraz to jest obojętne, czy ja pojadę góra, czy dół. Chociaż tu jest... Dobra, zróbmy w ten sposób. <clears throat> Pojedziemy tam na północ. E, teraz tak, tutaj sobie zaznaczymy.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Jest wyjazd. Mam nadzieję, że nie każe mi kupować żadnego samochodu teraz. Co my tu mamy? Hmm, kolej zadał pytanie. Ile i jakie są opaski? Ile i jakie są opaski? A gościu odpisał mu bodajże sześć albo siedem, na pewno jest siedem rywali, więc i chyba siedem opasek. Aha. Czy jeżeli jest siedmiu rywali, można to jakoś sprawdzić? Centrum Wiadomości, Wyzwania sponsorów, mój profil. Może w profilu będzie? Statystyki. Ogólne odkrycia, rekordy, wyścigi, umiejętności. Hmm.
Wygrane... Uuu, patrzcie, są jakieś te... Wygrane zawody festiwalowe dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, wygrane wyścigi uliczne pięć trzydzieści, wygrane pokazy na dziesięć, wygrane pojedynki gwiazd trzy na siedem, czyli rzeczywiście z siedmiu to dopiero trzy, trzy gwiazdy? O kurde. Wygrane potyczki zero, no tak, no bo się nie ścigałem. A, widzicie, czyli są jakieś te, te osiągi w Forzie. Eee, to ja myślałem, że tu już niedługo się będzie kończyła ta Forza. No tak, nie, nie, ten, nie da się tego przejechać. Myślałem, że już się będzie kończyła ta Forza. A tu jeszcze przed nami, kurde, tylu rywali, że masakra.
Za czterysta metrów skręć w prawo.
Normalnie masakrator. Jak ja mam tam wjechać? I co to w ogóle jest, kurde? Ja tu chyba byłem kiedyś. Ta, byłem tutaj.
Za dwieście metrów dojedziesz do celu.
Byłem, byłem. Ej, Lancia. Śmieciu. Dobra, od razu wchodzimy w wyścig. Eee, otwarte w garażu mamy jakieś auto.
Organi-
Matko, wybrałem jakieś auto, nie wiem jakie, nie? Nie wczytało się i po prostu klikłem. Klikłem. Mam nadzieję, że przynajmniej dobre. Co ja wybrałem? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może Dodge'a tego niebieskiego, bo on, on czasami się pokazuje jako pierwszy. Gdzie jest moje auto? Ostatnie, Dodge. Patrzcie. Chyba Dodge'a, Dodge'a, Dodge'a. Tak. <laughs>
Może i urodziłem się w czepku, ale już wtedy miałem smar na rękach.
Masakra. Tak, chyba smarki. Chłe, chłe. Kurde, jak ja to wygram, to będzie nieźle. No to autko nie jest za szybkie, a to już są pomarańczowe wyścigi. I zobaczcie, coraz więcej jest tych cholernych okrążeń, nie? <clears throat> Kiedyś tam więcej było sprintów jakichś czy czegoś, a teraz same okrążenia prawie. W ogóle te wyścigi uliczne trzeba porobić. Ej, no kurde. Ciężko będzie, bo tu strasznie dużo zakrętów, a ja mam takie auto badziewne. Ja chyba zrezygnuję z tego auta. Ta, wiecie co? Nie, ja, ja przerwę wyścig. Mm, zrypałem, zrypałem troszkę, wiecie? Normalnie widać, jak jest zimno na polu, po prostu to widać. Wy to tam macie, wiecie, później, nie? Ale kiedy wy dostaniecie w listopadzie.
Nie wolno ci wziąć udziału w wyścigu tym samochodem. Musisz wybrać inny.
O, widzicie, sześćset, pięćset, czterysta, pięćset. Hmm.
Mini? Mini, mini, mini? Czy nie mini? Może golfera? Weźmy golfa.
Twój samochód jest o wiele za dobry na tę imprezę.
On daje radę.
Musisz go osłabić, zanim organizatorzy pozwolą ci wziąć w niej udział.
Eee, wy dostaniecie w listopadzie te, te, te filmy także. A jest koniec października. <laughs> Ła, masakra. Taki dzień, taki dzień dzisiaj w ogóle. Ciemno i w ogóle ponuro. Dlatego ja jak na razie to wlewam w siebie po prostu kawę. Ale wlewam, że wlewam. <clears throat> Dobra, próbujemy wygrać golferem.
Mówią, że wyścigi samochodowe to sport dla bogatych.
Jako że jest przód napęd, to powinno być lepiej.
To żaden sport, to walka na śmierć i życie.
Tak, oczywiście. Mhm. Ty masz też Lancię chyba jakąś. Jakiegoś integrala albo coś takiego pewnie. No widzicie, już mi się udało wyprzedzić kogoś i jak ładnie w ogóle w zakręt wchodzi, a nie tak jak tamto, nie? Tamto to, to po prostu leci bokiem, no bo tył napęd. A shooter i tył napęd to jest zło po prostu wcielone. To mi się zdało ze dwóch wyprzedzić, cholera. O, jak pięknie. Jest git. Jak jesteśmy na którym? Na piątym miejscu. Pierwsze okrążenie, piąte miejsce. Jest zajebiście w takim razie. Jak już wejdę na pierwszą pozycję, to już będzie w ogóle zajebioza. Ale jak tu się sieje, kurde, mocno, masakra. Drugie okrążenie, jestem czwarty. Tych już wszystkich mam prawie w garści. Proszę bardzo. O, ktoś tu błąd popełnił. Ja też. O fuck, następny błąd. Tak to bym był już chyba z drugi co najmniej. Tak, chyba bym był drugi. <clears throat> No ale cóż. Jak to mówią, najlep- najlepszy nawet kierowca błąd kiedyś popełni. No i witajcie. Takie troszkę easy peasy, nie? Bo ja naprawdę myślałem, że będzie ciężej, no ale... Golf daje radę. Przód napęd to po takich szutrach to to idzie jak złe. No i gitara.
Okej. Okay. Już jesteśmy bezpieczni w miarę. Chociaż nie za bardzo, patrzcie. Próbuję mnie tutaj wyprzedzać. Kretyn. Bo ja się za bardzo tych band odbijam, ja za wcześnie skręcam, bo <laughs> mówię, na grzybku to jest trochę inna gra niż na klawiaturze, nie? Na klawiaturze zawsze lepiej się gra. Ja tam jeszcze tego pada nie mam tak ogarniętego, jakbym chciał. A, zastanawiam się w ogóle nad jakąś strzelaniną albo czymś takim mm, na Xboxa. Straszną mam ochotę zagrać w jakąś grę, którą już grałem. I to właśnie na P C, nie? Którą już tam przeszedłem wam. Właśnie na Xboxie. Czy jakiegoś Batmana, czy jakiegoś Far Cry'a, czy coś takiego. Straszną, ale to straszną mam ochotę. I bardzo mnie korci zakup Far Cry'a trójki. Nie wiem czemu, nie pytajcie się czemu trójka, ale taka sympatia po prostu, jaką mam do trójki, to jest masakra. To jest chyba jedna z pierwszych gier, którą w ogóle nagrywałem na kanale. Pierwsza to była, czekajcie, co to było? Właśnie Far Cry chyba trójka, a drugie to było, dwie serie miałem wtedy. A drugie to było chyba Dead Space jeden. Chyba tak, bo pamiętam, że takie intro długie dałem i w ogóle nie wiecie, nie wiedziałem, coś, co się kręci na YouTubach jeszcze, nie? A już filmy chciałem nagrywać, nie? <clears throat> No i wyglądało to jak wyglądało, trudno. Filmy nie zarabiały, roszczenia i te sprawy jakieś tam, nie wiem, dubstep taki znany bardzo dodałem chyba.
Naprawdę wiesz, o co chodzi w ściganiu się na tym poziomie.
Także ciężko było na początku, co prawda, to prawda, ale jakoś dawałem radę. No to były dwie chyba pierwsze serie. Później chyba nagrywałem... Co ja później nagrywałem? Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. O, widzicie, patrzcie ile czasu minęło od Metro dwa tysiące trzydzieści trzy jak nagrywałem. A jeszcze nie nagrałem Metro Last Light, nie? No jestem po prostu, no masakra jaki nieogarnięty. Padaka, padaka totalna.
Za dwieście metrów dojedziesz do celu.
Ale tak to jest. A tu jeszcze konsola się pojawiła, widzicie? Konsola, tak. Jeszcze Paweł ma ochotę nagrywać z konsoli, debil jeden.
Jesteś u celu.
Nie ma kurde ma czasu na nagrywanie z tego, z P C ta, co dopiero z konsoli. Ale z konsoli się mówiłem wam, już lepiej nagrywa, naprawdę. Ja podłączę sobie dwa kabelki, jest wsio, nie? Jest dosłownie wsio. Dobra, kochani, słuchajcie, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, łapka w górę, komentarz, no i zapraszam was do kolejnego odcinka z Forzy Horizon. Trzymajcie się, hej!